Witajcie w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę, jak przygotować magdalenki. Do przygotowania potrzebuję trzech jajek, sto czterdzieści gramów cukru, cukier waniliowy, to już mam razem wymieszany, dwieście gramów mąki, do tego osiem gramów proszku do pieczenia, pięćdziesiąt mililitrów mleka, sto gramów roztopionego masła. Ja dodatkowo mam maliny. Najpierw musimy ubić jajka z cukrem. Ubijamy jajka całe, dosypujemy pomału cukier, musi powstać nam taka kremowa masa. Jajka już nam się ubiły. Teraz będziemy dodawać mąkę z proszkiem. Mąkę dodajemy na małych obrotach. Gdy mąka nam się połączy z jajkami, to wtedy dodajemy masło. Teraz wlewam pomału masło. Na samym końcu dolewamy mleko. Wszystkie składniki nam się już połączyły. Tak wygląda to ciasto, jest takie lekko lejące. Tutaj mam przygotowane foremki do pieczenia magdalenek. Wysmarowałam je tłuszczem. Najlepiej użyć oleju w sprayu. Tutaj mam przygotowany rękaw cukierniczy. I teraz będę napełniała. Nie napełniamy tak, żeby aż wypływało, troszeczkę zostawiamy miejsca.
Te magdalenki możemy piec w takiej postaci, ale ja do jednej porcji dodam właśnie maliny. Ja mam mrożone, można użyć dowolnych świeżych owoców, borówkę, truskawki. Wtedy są takie bardziej kwaskowate z malinami. Wkładam po dwie malinki do każdej foremki. Tak przygotowane magdalenki wkładamy do piekarnika rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni z termoobiegiem na jakieś dziesięć minut. Musimy obserwować, czasami trwa to krócej, nawet osiem minut. Magdalenki są już gotowe, upiekły się. Przełamię jedną, jak wyglądają w środku. To jest z malinami. Są mięciutkie. Jeżeli macie ochotę na coś szybkiego do kawy, także bardzo polecam. Są szybkie w przygotowaniu, smaczne. Także życzę udanych wypieków, smacznego i do usłyszenia.